Cześć i serdecznie witam. W tym wideo chciałbym pokazać, jak można zmienić tę pozycję, którą tutaj stworzyłem, za pomocą Logical. To portal z oknem zostało utworzone, ale chciałbym zmienić wymiary tego portalu. W tym celu mam tutaj na najwyższej pozycji. W obszarze funkcji tego Logical Feature mogę to tutaj rozwinąć i przejść do szkicu, klikając dwukrotnie, a ta szkic zostanie mi ponownie załadowana. Teraz mogę podejść i zmienić rozmiar za pomocą podwójnego kliknięcia. Gdy tylko tutaj kliknę Przyjmij, automatycznie wrócę do Logical i otrzymam poprawione wartości. Widać to tutaj, mam tutaj zmieniony rozmiar. Mogę tutaj ponownie przejść przez swoją pozycję i mogę tę pozycję zmienić. Teraz moje elementy lub moja pozycja w Logical zostały zmienione, a ta korekta jest również przekazywana do HiCAD. Teraz porównywane są poszczególne profile, które uległy zmianie oraz te, które pozostały takie same. I w ten sposób szybko skorygowałem tę zmianę i przywróciłem zmianę do identycznego stanu w obu miejscach.